Wybrałem się pobiegać i w międzyczasie wpadłem na pomysł, żeby opowiedzieć Wam o bardzo ciekawej i dobrej taktyce, strategii. Otóż Temptation Bundling. Temptation to pokusy, jakieś przyjemne rzeczy, bundling to wiązanie ich w pęczek, a wiązanie z rzeczami, które są dla Was dobre i potrzebne. O co chodzi? Pomyślcie sobie, na przykład ja teraz poszedłem sobie biegać, bo to bardzo lubię, sprawia mi to przyjemność. I w międzyczasie słucham sobie audiobooka po angielsku. Czyli połączyłem te dwie rzeczy w jedno. Coś, co sprawia mi przyjemność, może to być nawet guilty pleasure, z czymś, co wiem, że jest dla mnie dobre i moje przyszłe ja mi za to podziękuje. Żeby stworzyć takie pary, zróbcie sobie tabelkę, gdzie właśnie z jednej strony dacie te wasze przyjemności, na przykład, nie wiem, picie piwa, jedzenie chipsów, leżenie na hamaku, na leżaku przed domem, wyjście na spacer przyjemny, relaksujący, nie wiem, posiedzenie w wannie w kąpieli, przeróżne rzeczy. A z drugiej strony stwórzcie sobie listę rzeczy, które są dobre długoterminowo, może mniej przyjemne, ale wiecie, że wam potrzebne, na przykład właśnie nauka angielskiego, rozwijanie swoich kompetencji, dbanie o zdrowie, sport, akurat u mnie one są w przyjemnościach. I następnie pomyślcie, jak możecie to połączyć w takie pary, które pozwolą wam czerpać przyjemność, a jednocześnie nie są wymagające, obciążające umysłowo i możecie w tym samym czasie się skupić na tych rzeczach potrzebnych i produktywnych. Na przykład relaksuje Was spacer w parku, połączcie go w czwartek po południu i wpadajcie na Conversation Club, bo możecie chodzić i gadać, nawet to jest wskazane. Czy na przykład lubicie sobie, tak jak ja mówiłem, pić piwko, wino, do tego odpalcie na Kindlu czy gdzie indziej książkę po angielsku i ją poczytajcie. Pomyślcie, jakie pary możecie stworzyć, czy to są związane z angielskim, ale też nie tylko, przyjemne z pożytecznym. Dajcie znać w komentarzach, jakie pary Wam wyszły. Pozdrawiam i biegnę, i słucham.